Przez ostatnie parę tygodni na tych niedzielnych homiliach podejmujemy z księżmi temat Eucharystii po to, żeby pomóc ją przeżywać, po to, żeby wskazać na pewne takie rzeczy, które są istotne z punktu widzenia takiej chrześcijańskiej duchowości i pomagają więcej zaczerpnąć łaski z mszy świętej. To do tej pory te kazania były takimi kazaniami wprowadzającymi. Od dzisiaj przez kilka najbliższych tygodni będziemy już szczegółowo rozważać poszczególne elementy mszy. Tak by uwypuklić te momenty, które w takim normalnym przebiegu Eucharystii mogą po prostu uciec i można przejść nad nimi do porządku dziennego. Na tej dzisiejszej homilii zajmę się pierwszymi mniej więcej 6-7 minutami mszy świętej, czyli tą częścią, która się nazywa fachowo obrzędy wstępne. Celem w ogóle tych obrzędów wstępnych jest to, żeby w pewien sposób nastroić nasze serce, nastroić nasz umysł na to wszystko, co się będzie działo później. To jest w ogóle ciekawe, że są osoby, które na przykład na mszę świętą przychodzą dopiero po obrzędach wstępnych albo w połowie ich, na hymnie chwała na wysokości Bogu. I przez to tracą. To nie znaczy, że msza święta będzie nieważna, tylko to znaczy, że po prostu może być mniej owocna. I te pierwszych 6-7 minut to jest mało czasu, a tak naprawdę bardzo dużo się wtedy dzieje. Bo mamy, na początek jest śpiew scholi czy organisty i wszystkich zgromadzonych. Następnie jest procesja wejścia, ucałowanie ołtarza, jest znak krzyża, pozdrowienie wiernych, wprowadzenie do liturgii i zapowiedź intencji, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, czyli spowiedź powszechna, śpiew Panie zmiłuj się nad nami, chwała na wysokości Bogu i kolekta. Nie? 6-7 minut, a aż tyle elementów, które można wyodrębnić. I na pewno na tym kazaniu nie zajmę się nimi wszystkimi, bo byśmy musieli tutaj spędzić czas przynajmniej dwugodzinny, a nie o to chodzi. Natomiast chcę zwrócić uwagę na takie pewne bardzo ważne. I może taki truizm, rzecz oczywista na początek, że msza rozpoczyna się od znaku krzyża. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I samo to, że msza zaczyna się od znaku krzyża, to już w pewien sposób powinno dobrze nas ukierunkować na to, o co w mszy świętej chodzi. Że chodzi tutaj o Boga. Mówię, truizm, rzecz oczywista.
Nie spotykamy się tutaj w imię niedzielnego obowiązku, nie spotykamy się tutaj w imię tego, że zespół fajnie gra, nie spotykamy się tutaj w imię tego, żeby mąż czy żona się nie czepiali, że do kościoła nie chodzę, czy nie spotykamy się tutaj w imię tego, że mam godzinę w tygodniu, z którą nie wiem, co zrobić, więc spędzę ją w kościele. Nie. Spotykamy się w imię Boga. Mam nadzieję, że gdzieś każdy z nas ma w sobie taką świadomość, nie? Że tutaj nie chodzi o nic innego, tylko właśnie chodzi o Boga. Ale idąc dalej, nie chodzi o byle jakiego Boga, tylko o tego Boga, którego pokazał nam Jezus Chrystus, Boga obecnego w trzech osobach: Ojca, Syna i Ducha Świętego. I wokół takiego Boga my się gromadzimy. Ja tak to uwypuklam, bo dzisiaj się bardzo dużo mówi o wielości religii, o tym, że jest wiele wyznań, wiele odłamów, wiele sposobów patrzenia na Pana Boga. Podobnie każdy z nas ma swój osobisty obraz tego, kim Pan Bóg jest. Ukształtowany przez wysłuchane kazania, ukształtowany przez osobiste doświadczenie, przez jakieś rozmowy, przez własne przemyślenia. Każdy z nas, jak tutaj jest, ma swój własny obraz Pana Boga. I z tego powodu, że właśnie jest tyle różnego rodzaju obrazów i tyle różnego rodzaju religii, to może się pojawić takie zdanie, ja się z nim czasami spotykam, że tak naprawdę wszyscy ludzie wierzą w tego samego Boga, tylko inaczej go pojmują. Z tym, o co chodzi w Kościele, to zdanie nie ma nic wspólnego. Poważnie. Nie chodzi o to, że my się gromadzimy wokół jakiegoś Pana Boga, którego każdy inaczej rozumie. Nie o to chodzi w mszy. My się gromadzimy wokół bardzo konkretnego obrazu Pana Boga, właśnie tego obrazu, który o Bogu przekazał nam Jezus Chrystus. Ojciec, Syn i Duch. Jesteśmy tutaj nie po to, żeby celebrować swoje osobiste przekonanie na temat tego, kim Bóg jest. Nie jesteśmy tutaj po to, by celebrować to, jaki każdy z nas ma obraz Pana Boga. Jesteśmy tutaj po to, żeby celebrować ten obraz Boga, który przekazał nam Chrystus. I to jest niezwykle, niezwykle ważne. I zdanie, które teraz powiem, może dziwnie zabrzmieć dla naszych uszu, ale ono musi wybrzmieć. Że byłoby czymś fantastycznym, gdyby każdy z nas, jak tutaj jesteśmy, ten swój osobisty obraz Pana Boga próbował podporządkować temu obrazowi, dostosować go do tego obrazu Boga, który przekazał nam Chrystus, a o którym mówi Pismo Święte.
Nie? Żeby wyjść z tego swojego osobistego na rzecz tego, który przedstawił nam Chrystus. Dlaczego? Bo tak naprawdę dopiero wtedy będziemy wierzyli w to, czego Jezus nauczał. Jeśli w swoim obrazie Pana Boga pozostanę tylko na swoim obrazie i będę przekonany, że mam do tego pełne prawo, znaczy mam do tego pełne prawo, jak najbardziej, ale to jeszcze będzie za mało, żeby móc powiedzieć, że wierzę w tego Boga, którego Chrystus objawia. Kolejnym elementem mszy jest pozdrowienie wiernych. Jest kilka wariantów. Najczęściej takim używanym jest to złożone z trzech słów Pan z wami. I znów jak się dobrze wgryźć w te słowa, w te trzy wyrazy, to one uprzytomniają, że Pan Bóg jest wśród nas. Już teraz. Czasami można mieć taki obraz mszy, że Bóg będzie pośród nas obecny dopiero od momentu konsekracji, czyli od momentu, kiedy ksiądz nad chlebem i winem odmówi modlitwę, przemienią się one w ciało i krew Jezusa. Nie? Czyli, że Bóg będzie między nami dopiero za 15 minut. Nie. Te słowa Pan z wami, one pokazują też kolejną biblijną treść, że Bóg jest obecny wśród tych, którzy gromadzą się w Jego imię. Gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w moje imię, tam ja jestem pośród nich. To Jezus powiedział do apostołów, to obiecał. Więc jeśli traktujemy te obietnice Jezusa na serio, to znaczy, że już teraz, chociaż Go nie widać, chociaż Go nie można usłyszeć tymi fizycznymi uszami, chociaż może wielu z nas Go nie czuje, to jednak On już jest obecny pośród swojego ludu. I kiedy mamy normalny czas, bez tej pandemii, bez tych wszystkich maseczek, obostrzeń i niemożliwości chodzenia do restauracji i tak dalej, to każdy z nas od czasu do czasu uczestniczy w jakimś spotkaniu. Czy, nie wiem, czy idzie na obiad do rodziny, czy się widzi z przyjaciółmi na kawie, czy idzie do kina, do teatru, na jakiś wieczorek poetycki. Może są wśród nas tacy, którzy z okazji jakichś ważnych uroczystości są w ogrodach prezydenckich. Może jest ktoś taki, kto był na audiencji u papieża. Różnego rodzaju spotkania. I zauważcie, że kiedy uczestniczymy w tych różnych spotkaniach, to to jest bardzo naturalne. To nie jest narzucone z góry, ale bardzo naturalne jest to i takie oczywiste, że na różnych spotkaniach się inaczej zachowujemy. No inaczej będę rozmawiał na kawie z kolegą czy z koleżanką, a inaczej będę rozmawiał, kiedy pójdę na spotkanie z szefem firmy, w której pracuję. Inaczej będę się zachowywał na spotkaniu rodzinnym, a inaczej będę się zachowywał w ogrodach prezydenta, już o audiencji u papieża nie wspominając. Czyli pewne spotkanie mobilizuje mnie z automatu do pewnego rodzaju zachowania.
I teraz, jeśli odnieść to do liturgii, to można zadać pytanie, do jakiego zachowania, do jakiej postawy powinno mnie mobilizować, kierować ta świadomość, że Bóg jest pośród nas obecny, że przychodzę tutaj w imię Boga spotkać się z Nim samym. No i o tym, co to powinno w nas wywołać, to mamy, o tym mówi kolejna część mszy, czyli spowiedź powszechna. I to jest w ogóle takie trochę dziwne, może się wydawać dziwne, że na sam start spotkania wiernych Kościół mówi, jesteś grzesznikiem. No, mało zachęcające. Natomiast jak się popatrzy znów na kolejne treści biblijne, to jest to bardzo znamienne, że jeśli historie biblijne opisują spotkanie Boga i człowieka, to zawsze pierwszą rzeczą, która w danym człowieku się rodzi, to jest przekonanie o własnej grzeszności. To mamy chociażby u proroka Izajasza w 6 rozdziale jego księgi, kiedy Izajasz spotyka Pana Boga, następuje jego objawienie, ziemia się trzęsie, aniołowie śpiewają, Bóg się pokazuje. Pierwsza rzecz, o której myśli Izajasz: odejdź ode mnie, biada mi, bo jestem mężem o nieczystych wargach i mieszkam pośród narodu o nieczystych wargach. Podobnie w Nowym Testamencie. Święty Piotr, kiedy czyni cud na słowo Jezusa i dokonuje się ten obfity połów, kiedy łodzie prawie toną, Piotr wypływa na brzeg, podchodzi do Jezusa, pada przed nim na kolana i nie składa mu dziękczynienia, ale mówi do niego: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. W Biblii, kiedy Bóg spotyka się z człowiekiem, pierwsza rzecz, która wychodzi, która się pojawia, to jest świadomość grzechu u człowieka. Bo kiedy dochodzi do spotkania z tym, który jest czysty, nieskalany, który jest ideałem, to człowiek zaczyna sam w sobie automatycznie widzieć, że on jest skalany, że nie dorasta do tego ideału, którym Pan Bóg jest. I teraz jeśli na początku mszy świętej Kościół wzywa do tego, żeby wspomnieć na to, że jesteśmy grzeszni, to nie po to, żeby wbijać nas w poczucie winy. To nie chodzi o to, żeby teraz każdy zaczął od takiego przekonania, że jestem do niczego, że jestem słaby i w ogóle jestem przekreślony. Nie. Chodzi o naśladowanie doświadczenia ludzi z Pisma Świętego. Robimy to samo, co oni, żeby wejść w kontakt z Panem Bogiem tak samo, jak weszli oni. Bo ciekawe jest w ogóle dalszy krok w tych spotkaniach biblijnych. Bo się okazuje, że Pan Bóg zwraca uwagę na grzech tego człowieka, który on sam w sobie widzi, ale nie po to, żeby tam pogmerać paluszkiem i powiedzieć, że jesteś winny, jesteś zły, ale po to, żeby człowieka z tego grzechu podnieść i oczyścić i uzdolnić do czegoś więcej.
U Izajasza momentalnie podchodzi anioł i dotyka tych jego nieczystych warg po to, żeby je oczyścić. Do świętego Piotra Jezus mówi: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Czyli Bóg, widząc skruchę w człowieku, świadomość grzechu, momentalnie daje łaskę po to, żeby go z tego grzechu podnieść i uzdolnić do czegoś więcej. I tak naprawdę dlatego my wołamy: Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami, wejrzyj na naszą słabość i obdarz nas swoją łaską. Nie potrafię kochać tak jak Ty, nie potrafię dorosnąć do ideału, którym jesteś Ty, nie potrafię żyć według Twojej nauki, ale potrzebuję Twojej łaski i Cię o nią proszę, żebyś mnie podźwignął i mnie tego nauczył. Właśnie po to śpiewamy: Panie, zmiłuj się nad nami. I ostatni element, na który chcę zwrócić uwagę w tym kazaniu, to jest ta modlitwa kończąca obrzędy wstępne, tak zwana kolekta. I nie wiem, czy wychwyciliście, że to jest taki bardzo prosty schemat, że najpierw jest wezwanie módlmy się, następnie jest chwila ciszy, dłuższa czy krótsza, i potem jest sama treść modlitwy, na którą wszyscy odpowiadają amen. I otóż chcę się zatrzymać na samej tej chwili ciszy, bo to jest fantastyczny moment, w którym można Panu Bogu przedstawić swoją intencję, jaką się ma, przychodząc na Eucharystię. Na początku mszy każdy ksiądz zapowiada intencję mszy, tylko że to jest intencja księdza. To nie jest intencja wszystkich wiernych. To jest intencja, w której ksiądz się modli. Super by było, gdyby każdy z nas, każdy z was, przychodząc na mszę, miał jakąś swoją intencję, czy podziękowanie, czy przeproszenie, czy prośba o coś. I ten moment ciszy w trakcie tej modlitwy jest tym momentem, w którym można Panu Bogu tę modlitwę przedstawić. I sama nazwa tej modlitwy to jest kolekta, czyli pewne zebranie, zbiórka, bo rolą tej ciszy i tej modlitwy jest to, żeby każdy z nas przedstawił Panu Bogu swoją prośbę, a potem ksiądz zbiera to i w imieniu nas wszystkich zgromadzonych przedstawia Panu Bogu. Popatrzcie, 6-7 minut czasu na początku mszy, a tyle treści, a ja i tak jeszcze nie poruszyłem wszystkiego. Schemat jest następujący. Spotykamy się w imię Boga, tego Boga, którego objawił Jezus Chrystus, aby poznając naukę Jezusa, odchodzić od tego swojego subiektywnego obrazu Pana Boga na rzecz tego obrazu Boga, który przekazał Jezus. I ten Bóg jest już pośród nas obecny. I w dalszym ciągu mszy świętej naśladujemy doświadczenie ludzi biblijnych, którzy w momencie spotkania Pana, spotkania z Panem, momentalnie uświadamiali sobie swój grzech. Pan Bóg ich za ten grzech nie potępił, ale dał im łaskę, żeby ich z tego grzechu podnieść i uzdolnić do czegoś więcej.
No i właśnie nas ta łaska uzdalnia do tego, żebyśmy do Pana Boga zanosili nasze modlitwy. Uczmy się w ten sposób przeżywać obrzędy wstępne, aby dzięki temu nasze serce, nasze myśli, nasze wnętrze było w odpowiedni sposób nastawione na to, co Pan Bóg będzie chciał nam dać w dalszych częściach Eucharystii.